Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Lavequer. To jest trzeci odcinek i ostatni z Metina 2 polskiego. Udało wam się, dostałem bana. Wiem nawet z jakiego powodu. Kombinowałem ostatnimi czasy. Okazało się, że w drugim filmie było widać nick. Wiedziałem, że tak będzie, prędzej czy później, bo innej opcji nie było, dlaczego dostałbym bana. Nikt mnie nie nagrał, kryłem się z tym, wiem w jaki sposób. Także tyle ile materiału mi zostało, tyle wam wrzucam. Na dniach pojawi się odcinek, tak jak mówiłem w poprzednim, tym razem wam zdradzę, informatyczny o komputerach. Jeżeli się spodoba, to byłoby super. Planuję też nad jakimś dłuższym odcinkiem z Inferny. Jeżeli kogoś to zainteresuje, też bardzo serdecznie zapraszam. Jakieś serie z innych gier, jeżeli macie jakieś pomysły, co chcielibyście widzieć, koniecznie zostaw komentarz w tym filmie. Zależy mi na tym, żeby wiedzieć, co nagrywać, co ci się spodoba. Może to być chyba nawet każda gra. Mam nadzieję, że do każdej się dostosuje. A teraz zostało wam jeszcze jakieś 2 minuty materiału. Także ja się żegnam. Mam nadzieję, że seria się podobała. Króciutka, może kiedyś tutaj jeszcze wrócimy. A na razie to tyle. A szkoda, bo już się zaczynałem fajnie rozwijać. No ale to tyle. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem. Zapraszam jeszcze do dźwięku na żywo. Z mojej strony to tyle. Cześć. Dobra, palić tą mrówkę na 9?
Dawaj.
Jak już kupiłem chyba ulepszacze, to nie ma odwrotu.
Musi siąść.
Zrobię trochę magii. No, to rezultat zobaczysz na filmie. Dawaj na H5M1.
Zrobiło?
No muszę ci coś pokazać.
I zrobiło. A błyszczy się ładnie?
No właśnie tak średnio. Chodź szybko.
Ale gdzie?
H5M1.
Ja muszę do teleportera lecieć. Zaraz będę.
Spoko.